Siemano widzowie! Dziś sobie gramy w Minecrafta, jak poprosiliście właśnie. Mieliśmy do wybrania trzy gry. Stumble Guys, Roblox, Minecraft. Wybraliście Minecrafta w komentarzach. To jest Minecraft. Będziemy grać na trybie jednoosobowym. No. Nie w to, tylko w to. Przygotowanie do tworzenia świata. Tak w ogóle, gdybyście zostawili subskrypcję, łapkę w górę, to byłoby mi bardzo miło. Ale przejdźmy do tematu, dobra. Jak nazwać ten świat? Może... Nie, co jest? Świat... Epic... Podłoga... Mona. No, może być taka nazwa. Świat Epic Simona. Wolne polecenia, poziom trudności normalny, tryb przetrwania. Dobrze, wszystko jest dobrze, więc ja już tutaj odpalam. To mi się trochę będzie tworzyło ten świat, ale ja już tutaj odpaliłem. I zaraz się zobaczymy, jak to już mi się zrobi. Dobra, u mnie już się stworzył świat. No i gdzie ja się zaraz piję? Yeah. Skoczę tutaj. I już minus 2 serduszka. Dobra. Kopiemy sobie drewno. I już odblokowano nowe receptury. Szczerze? Czasami uwielbiam, jak to mi się wyświetla. Naprawdę. Aha. Sobie wykopię 8 drewna. Jeszcze teraz to będę kopał wieki. No i teraz mi się wykopię. Bum. Ostatnie drewno. Dobra, i już tworzymy coś. Ja sobie to odpalę. Tak w ogóle dawno nie grałem tak w Minecrafta na survivalu. Ale coś tam umiem.
Skopiemy się pod ziemię. I odblokowano nowe receptury. Epoka kamienia. Ja sobie wykopię 30, pół staka, a stak to jest 64, jakby ktoś nie wiedział, więc 32 właśnie tutaj kamienia. I trochę będę to kopał. Co ja w ogóle cały czas trzymam shifta? Dobra, już mam właśnie 32 kamienia. To zawsze macie ten problem, że wam wkopujecie się właśnie od kamienia i właśnie wam zawsze brakuje tego jednego klocka do wydostania się. Ja mam ten problem dosłownie cały czas. Od razu sobie skraftuję mieczyk. Jedno. I motykę też sobie tak od razu skraftuję. A co mi tam? Dobra, jeszcze tylko piecyk. Piecyk. Idealnie dwa piecyki. Teraz tylko sobie tutaj wszystko ustawić. Mieczyk tu. Mam. Tutaj będzie jedzenie. Crafting. Pum, pum. Dobra. Teraz najważniejsze jedzenie, ale ja nie biegam tak dużo. Ale tam gdzieś... Czy to jest to, co ja widzę? Ta. Słyszeliście zatopiony statek? O! To zaraz tam sobie pójdziemy, tylko sobie musimy zebrać jakieś jedzenie. Rybki później. Czemu ja mam takie lagi? A miedź, tam jest węgiel. Spoko.
Kolejna miedź. O! I ja to widziałem, jak się zrespiłem. Dużo tego jest. No, tu zaraz znajdę coś jeszcze. Co? No nie. Ale to mało daje. Dobra, pójdziemy sobie po ten statek. Tak w ogóle nigdy nie robiłem tak drzwi i pod wodę. Zaraz sobie szybko sprawdzimy, czy ja to umiem. Bo nigdy, no, chyba to kiedyś robiłem, ale nigdy nie umiałem. To wiecie, o co mi chodzi. Zbierasz ten węgiel? A sobie zbiorę, co mi tam. A tu co jest? O góras, o nie. Nikt cię tu nie chce. Nikt cię tu nie chce! Dobra, ledwo co mi zrobił, a i tak mi dał bloki, więc dzięki, Ogóras. Dzięki bardzo. Ale i tak go nikt tutaj nie chciał. Tu. Czy to się nie stało naprawdę? Yeah. Ze mnie nubek minecraftowy. Te jagody mega dają, mega mało dają jedzonka. Dobra, cały węgiel, cały 12 może być. I spróbujemy zlutować sobie ten statek. Może jeszcze tam od razu znajdę, nie wiem, jakąś skrzynkę. Jezus, ale lagi.
Tam jest już. Siedzi i czeka na mnie. O, skrzyneczka. Klątwa znikania. Dobra. Przyda mi się. Chociaż coś, chociaż coś. Jeszcze tutaj coś znaleźć, to już będzie mega fajne. O, kolejna. Siekiera. Mapa do ukrytego skarbu. Tak w ogóle też nigdy nie umiałem robić tego skarbu. Bo noc się robi. Ja nie umiem grać w Minecrafta. Jeszcze mam niby zlutować ten statek. Co jeszcze? Ciebie tu od razu się pozbędziemy. Mało. Dobra. Może być. Nikt was tu nie chce. O nie! Baby. Nie, ja już stąd uciekam. Zabrałem co moje. Sorry. Telefon mi prawie spadł. Zabrałem już to co moje. Sam sobie zrobię trochę chlebka. Teraz tylko znaleźć jakąś jaskinię, to to będzie cud. Tylko że się noc robi. Tak szybko. Znaleźć tu jakąś jaskinię. Zobaczyć, czy tam cokolwiek jest. A tu mieć sobie tak od razu wykopię. Co mi tam szkodzi? W sumie czas mi szkodzi i potwory, ale żadnych potworów nie ma chyba w okolicy. Ta nie ma. Co mi szkodzi to wykopać?
Ile? 43, dobra. Co tam? Nie idę po ten węgiel, bo już mam dużo. Nikt cię tu nie chce. Tu była ta jaskinia. Nie wiem, czy to można nazwać jaskinią. Chyba nie można. No ale jakoś drobniutko jaskinia to jest. Tylko że nic nie ma. A ty co tam siedzisz? O ja. Tarapa. O kurde. Powiem szczerze, niezbyt dobrze, więc lepiej sobie pójdę. Dobra, serious, my bro. Czasem ten Minecraft mnie tak wkurza. Dobra, idziemy tam, tamtędy będzie bezpieczniej. Ale ten tutaj kampi. Siema. Ja teraz tak od niego zginę, to będzie mega słabe, ale nie zginąłem. I to się liczy. Ale tam widzę kolejnego ogórka. A ja ogórków nie lubię. Chodzi mi o creepera, mówiąc tak. Ja zaraz będę kończył ten filmik. O, nie. Jak zabiję tego Endermana, jak mi się uda. O Boże.
O nie. Ja właśnie tak zawsze mam w tym Minecrafcie. I dlatego mnie tak często wkurza, szczerze. No nie. Prawie to był mój koniec. Czemu ten Minecraft mi to robi? Boże, Enderman, weź się odczep ode mnie. Ja szybko zrobię łódkę. O nie. No to tak jakby powiem przeklepane. Dobra, nic mi nie zadał. Wykopię ten crafting. Jak zabiję tego Endermana? No spróbuję. Co ty robisz? Gdzie ty idziesz? Dobrze. Ender perła? Perła? Tak! Jeszcze blok dirta wypadł. Dobrze. Dobra, ja już kończę ten filmik. Więc gdzieś tak za kilka dni, może też gdzieś tak za dwa, będzie kolejny. No to cześć.